Drodzy goście, z ogromną radością witam wszystkich na naszym już osiemnastym balu charytatywnym. Dziś w Grodzie Mazowieckim spotkaliśmy się z gośćmi na balu charytatywnym na rzecz podopiecznych naszego stowarzyszenia Koła Pomocy Dzieciom i Młodzieży Niepełnosprawnej Ruchowo. Mamy przedmioty przeznaczone na aukcję przez posłów, a przede wszystkim od prezydenta też dostaliśmy, od darczyńców, od Rzecznika Praw Dziecka, od ministra Sprawiedliwości, od pana Sikorskiego. Jest dużo, a przede wszystkim są e, szkatułki naszych podopiecznych, które same dzieci robiły na aukcję, obrazy przez nie malowane. Przeważnie to, jest, to są stali goście naszych bali charytatywnych. Co roku też w balu bierze udział Maciej Gąsiorek, który przyjechał również i w tym roku z małżonką. To jest przyjacielska, fajna zabawa w gronie, można powiedzieć, prawie w rodzinnym.
Szanowni Państwo, e, bal charytatywny na rzecz Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Koło w Płońsku, na rzecz podopiecznych tego e, stowarzyszenia, to jest rzecz niezwykle ważna dla samych Płońszczan. Sami Państwo doskonale wiecie, ile ta organizacja robi dla Waszych pociech. Jak długo się tymi e, pociechami waszymi zajmuje i tworząc wielką grupę ludzi, którzy e, wspólnie e, pomagają dzieciom, które tej pomocy potrzebują. Tak się złożyło, że akurat osiemnaście lat temu, bo to już jest osiemnasty bal, to jest nieprawdopodobne, ale tak się stało. osiemnaście lat, rok w rok robimy bal charytatywny. Zostałem zaproszony do poprowadzenia tego balu chyba po raz pierwszy i jestem z Państwem od osiemnastu lat każdego roku tutaj w, w tym miejscu, wspierając swoją umiejętnością aktorską, zawodową, troszkę popularnością telewizyjną, po prostu działania na pozyskiwanie funduszy, które wspierają działalność Towarzystwa Przyjaciół Dzieci Koło w Płońsku. Wszyscy organizatorzy są osobami nie, o niezwykłym, o niezwykłej misji, mają, niosą ze sobą naprawdę niezwykłą misję, a każda wasza złotóweczka pomaga tworzyć uśmiech dzieci i radość rodzin, które przychodzą i korzystają z tego, z pomocy T P D.